Witam serdecznie, herzlich willkommen. Znajdujemy się tutaj w Słubfurcie, w stolicy Nowej Ameryki i chcę Państwu dzisiaj tłumaczyć Mediatekę Słubfurtu, czym ona jest, gdzie ona się znajduje i jak ona funkcjonuje. Mediateka się znajduje w bibliotece Collegium Polonicum. Stoimy tutaj przed e, wejściem i Państwu teraz zaprowadzę do środka. Und ich führe Sie jetzt rein. Więc Słubfurt to pierwsze miasto, które leży po połowie w Polsce i po połowie w Niemczech. I Słubfurt powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i um, został wpisany do rejestru miast europejskich w dwutysięcznym roku. Chodzi tutaj oczywiście o tych dwóch dawnych miast, Frankfurt nad Odrą po stronie niemieckiej i Słubice po stronie polskiej, które się wtedy łączyły w jedno e, wspólne miasto. Dzisiaj Słubfurt jest stolicą Nowej Ameryki. Nowa Ameryka, jak tutaj widać, to cała przestrzeń dawnego e, pogranicza polsko-niemieckiego od Ostbałtyku do Cetyni, składające się z czterech państw związkowych: Szczecinstan, Terra Incognita, Lebuza Ziemia i Śląsk. Więc Mediateka Słubfurtu po dziesięciu latach istnienia miasta Słubfurt stawiała się sobie pytanie, czym w ogóle jest tożsamość w takim obszarze, który leży w dwóch państw jednocześnie. I to pytanie stawialiśmy ludziom indywidualnie, nie po prostu próbując znaleźć jakąś ogólną odpowiedź, tylko każdy ma inną odpowiedź, więc zaprosiliśmy ludzi, żeby tutaj nam opowiadali swoje historie, swoje drobne narracje i jednocześnie, żeby oni mogli tutaj przyjść i opowiadać o swoich historiach, o swoich przeżyciach. Mamy tutaj na przykład um, taką antyramę. Są tu pocztówki um, jakiejś osoby z, z Guben, która miała um, przyjaciółkę po stronie polskiej, z której się wys- sobie wysłali pocztówki i listy przez wielu, wielu lat. I um, po zmianach ustroju e, się nawet spotkali na żywo i do dziś mają kontakt. I on um, opisywał tutaj tą historię na tekście, który jest przyłączony do tego obiektu. To jest bardzo ważne, żebyście, jeżeli cośkolwiek darowaliście mediateki, żebyście dopisali um, historię, czy po prostu narrację tego obiektu, to co, czemu to dla was jest ważne, czemu to podarujecie.
Mediateka powstała w dwa tysiące dziesiątym roku i rosła przez pierwszy rok po połowie w Bibliotece Miejskiej w dzielnicy Furt, czyli po stronie niemieckiej, i w Bibliotece Miejskiej w dzielnicy Słup, czyli po stronie polskiej. Jedna połowa stała po stronie polskiej, druga połowa po stronie niemieckiej. I um, przez rok odbyły się różne wydarzenia, różne spotkania w tych dwóch bibliotekach, na przykład z przedstawicielami e, Związku Sybiraków e, ze Słubu, czyli ze strony polskiej, które w Niemczech e, ludzie nie znali, więc spotkanie odbyło się po stronie niemieckiej. To, co tam się stało, co po prostu opowiadali, to odbiło się w mediatece i tak samo inne wydarzenia przez cały ten rok. W drugim roku, od stycznia, te dwie części mediateki się łączyły w jedną całość i zaczęły wędrować wzdłuż całego um, pogranicza polsko-niemieckiego. E, począwszy od Zielonej Góry, gdzie stało um, w Bibliotece Wojewódzkiej w Zielonej Górze, potem w Żarach, w Guben-Gubin, tam się rozdzieliło znowu, we Forst, później w Chojnie, w Zittau i pod koniec roku jako ostatni przystanek w Książnicy Pomorskiej w Szczecinie, gdzie stało do, do grudnia dwa tysiące jedenastego roku i wróciło pod koniec dwa tysiące jedenastego roku tutaj do Słubfurtu, gdzie w końcu znalazło swoje stałe miejsce tutaj na terenie Biblioteki um, Collegium Polonicum, gdzie teraz Państwo możecie przyjść, oglądać mediatekę w godzinach otwarcia biblioteki oraz wypożyczać tutaj media z mediateki i podarować wasze historie, wasze media, które chcielibyście tutaj na stałe zostawiać w naszej mediateki, bo uważacie, że czymś ważnym opowiadają na temat um, tożsamości. Bardzo nam też zależy nad współpracą ze szkołami, z klasami, ale też i z ludźmi starszymi, z grupami, które chcieliby się zajmować tematyką tożsamości oraz historią pogranicza po obu stronach, po stronie polskiej i po stronie niemieckiej, oraz po kompetencji um, interkulturowej. Zapraszamy bardzo serdecznie, możecie z nami nawiązać kontakt i możemy wam pomóc, możemy dla was po prostu przygotować też takich lekcji, takich spotkań. Zapraszamy na kontakt z nami.